Pan Andrea Doria. Szanowny panie Stanisławie, przed pytaniem muszę umieścić życzenia szybkiego powrotu do pełnej formy. Dziękuję bardzo. A teraz pytanie dotyczące Unii Europejskiej. W parlamencie na stu siedmiu posłów tylko dziewięćdziesięciu sześciu pochodzi z Niemiec. Dlaczego więc wciąż opowiada pan o niemieckiej dominacji? Gdyby Polska wystąpiła z jakąś wspaniałą inicjatywą, którą poparliby delegaci z innych państw, niemieccy posłowie nie mieliby żadnych szans w głosowaniu. Wydaje mi się, że polskim posłom bardziej odpowiada rola Rejtana niż konstruktywny wkład do wspólnoty. No, nie będę się tu z panem spierał. Do dziewięćdziesięciu sześciu europosłów pochodzi z Niemiec. Rzeczywiście to nie jest liczba, która by tutaj zapierała dech i która by... Tylko problem polega na czym innym, że posłowie do Europarlamentu nie grupują się w, według kraju swojego pochodzenia, tylko według frakcji parlamentarnych. Także niemieccy posłowie mogą należeć do różnych frakcji, no i poprzez te frakcje wpływają na, mogą wpływać, mogą wpływać, nie wiem czy wpływają, tak mi się wydaje, że mogą wpływać, a skoro mogą, to pewnie od czasu do czasu wpływają na to, co te frakcje tam myślą i jak te frakcje głosują. Dlaczego ja wciąż opowiadam o niemieckiej dominacji? Dlatego, że Parlament Europejski w systemie organów władzy Unii Europejskiej jest takim kwiatkiem do kożucha. On właściwie nie ma żadnej władzy, poza dwoma takimi uprawnieniami rzeczywiście, że może albo zatwierdzić, albo odrzucić budżet Unii Europejskiej, natomiast nie może żadnych poprawek tam wprowadzać, żadnych korekt. No i może albo zaakceptować, albo odrzucić też in gremio skład Komisji Europejskiej. Tu właściwie nie ma żadnych uprawnień stanowiących. Tam uchwala rezolucje, dekrety przeciwko trzęsieniom ziemi i tak dalej, ale to nikt specjalnie się tym nie przejmuje. Natomiast takimi organami stanowiącymi Unii Europejskiej to nie jest parlament, tylko Rada Europejska i Komisja Europejska, a w Komisji Europejskiej to już ta dominacja Niemiec się zaznacza, nie dlatego, żeby większość tych komisarzy akurat pochodziła z Niemiec, tylko że Niemcy umiejętnie dbają o to, żeby Komisja Europejska była obsadzona przez niemieckie owczarki. No i tak właśnie jest. Także, a niezależnie od tego, po, polscy posłowie przecież nie, nie mówią jednym głosem w Parlamencie Europejskim, gdzie by tam ci Róża Thun mówiła tym samym głosem, co Patryk Jaki. No mowy nie ma. Także w Polsce, jeśli chodzi o polskich posłów, to oni nie, nie są w stanie wnosić żadnego konstruktywnego wkładu do wspólnoty, cokolwiek by pod tym rozumieć. Pan Aleksander Kot. Szanowny panie Stanisławie, ostatni cykiel był dla mnie rozczarowujący, ponieważ, ponieważ prób, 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 próbuję uściślić pytanie jeszcze z poprzedniego cykielu na temat Andrzeja Dudy. Zadałem dwa doprecyzujące pytania, natomiast pan odniósł się tylko do mojego krótkiego przypom- przypomnienia tematu i powtórzył żartobliwą odpowiedź o akcji czytania dzieciom, całkowicie pomijając owe dwa pytania, jako że ciągle jestem ciekawy pańskiej od- poważnej odpowiedzi do trzech razy sztuka. Mając oczywiście mm, świadomość, że nie jest pan zwolennikiem tego polityka, liczę, że dostanę i tę kwestię, że poruszę tę kwestię, spróbuję podejść do tematu analitycznie i dokładnie, i na, na chłodno, na chłodno. Po, tu, po pierwsze, pomijając odpowiedź, poprzednia odpowiedź sugeruje, że uważa pan, że w istocie Andrzej Duda nie posiada żadnych zalet. Fakt, że jest młody i zdrowy, trudno uznać za zalety osobowości. Czy dobrze ją, czy dobrze to rozumiem? A jeśli tak pan uważa, to czy w związku z tym yy, jest równy Kukuńkowi, Kwaśniewskiemu czy Komorowskiemu? No bo yy, chyba nie gorszy. Yy, proszę o próbę umiejscowienia go w tym gronie zarówno jako yy, polityka, jak i oso- osobę polityka, jak i yy, ocenę prezydentury. No więc y, ja uważam, że pan prezydent Duda nie ma żadnych zalet, bo widzę, że pan mnie tutaj chce <laughs> nakłonić do tego, żebym znalazł jakąś zaletę pana prezydenta Dudy, ale ja w nim żadnych zalet nie znajduję, poza jedną, którą można uznać za y, zarówno za zaletę osobowościową, jak i za różnicę zasadniczą między Kukuńkiem, Aleksandrem Kwaśniewskim i Bronisławem Komorowskim. Otóż prezydent Andrzej Duda nie był agentem Służby Bezpieczeństwa, w odróżnieniu od tych wszystkich trzech. No to jest to zaleta niewątpliwa, że no wykazał być może, że nikt nie próbował go zwerbować, ale być może ktoś próbował, no i mu się to nie udało. Tymczasem Kukuniek, Kwaśniewski i Komorowski akurat mieli ten kazus paskudeus, no i to jest niewątpliwie zaleta, która poza tym pozwala odróżnić pana prezydenta Dudę od tamtych trzech prezydentów. Drugie, co do zalet jego kadencji, żartobliwa odpowiedź o czytaniu dzieciom była oczywiście zabawna, ale tak na poważnie, czy nie jest warto, czy nie warte wymienienia było chociażby zawetowanie partyjniackiej, pisowskiej zmiany ordynacji wyborczej, ordynacji do Parlamentu Europejskiego, czy też szerzej w ogóle odwagę zawetowania kilku ważnych ustaw, ważkich ustaw PiSu. Z góry dziękuję. No, ja przypomnę, jakie było pierwsze weto pana prezydenta Dudy w stosunku do ważkich niewątpliwie ustaw PiSu, co nam się odbija czkawką do dnia dzisiejszego, mówiąc nawiasem. Otóż pan prezydent Duda po czterdziestopięciominutowej rozmowie telefonicznej z naszą złotą panią Angelą Merkel zapowiedział, że zawetuje ustawy sądowe, które były oczkiem w głowie, więc niewątpliwie ważkimi ustawami PiSu, no i zawetował je. PiS wtedy powiedział, no dobra, to w takim razie jak pan prezydent lepiej wie, jak te kwestie powinny być uregulowane, to niech tu zaproponuje jakąś regulację i pan prezydent właśnie tam, nie wiem czy osobiście, chyba nie, no ale jego kancelaria wysmażyła takie projekty i te projekty zostały uchwalone. Na podstawie <laughs> tych projektów, właśnie na podstawie tych ustaw autorstwa, że tak powiem, czy z inicjatywy pana prezydenta Dudy, no teraz Polska <laughs> przeżywa straszliwe paroksyzmy i jest poddawana szantażowi finansowemu. Może i bez tego byłaby poddawana, ale no dlatego tym bardziej, że ta rozmowa telefoniczna to mnie tutaj trochę, na, że tak powiem, nieżyczliwie usposabia do tego czynu, tego wyczynu pana prezydenta Dudy, który poza tym jest bardzo nieśmiały. No jak już tak mamy go charakteryzować, to przypomnę, że taki incydent pan prezydent Duda Jesienią, w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku był przyjęty w Białym Domu i odbył dwudziestominutową rozmowę w cztery oczy z prezydentem Donaldem Trumpem. Tego samego wieczora w ambasadzie polskiej w Waszyngtonie odbywało się przyjęcie z okazji setnej rocznicy odzyskania niepodległości. No i pan prezydent oczywiście był na tym przyjęciu, tam się zaraz takie grono uczestników wokół niego zgromadziło i jeden, jeden z nich, to wiem z pierwszej ręki, zapytał go, czy podczas tej dwudziestominutowej rozmowy w cztery oczy była poruszana sprawa ustawy numer czterysta czterdzieści siedem. To wtedy była bardzo aktualna sprawa. Pan prezydent powiedział, że nie. No to został zapytany, dlaczego nie? I odpowiedział, że dlatego, że strona amerykańska tego nie zaproponowała. No bardzo nieśmiały jest pan prezydent Duda. On tu w stosunkach z nami to jest <laughs> bardziej śmiały, ale w stosunkach z możnymi tego świata to raczej nie. Pan Mirek Jorgen Wiśniewski. Na sam koniec. Jest kryzys energetyczny, ropy nie sprowadzamy z Rosji, gazu też, węgiel drogi jak cholera. To niech pan powie, czym palić w piecach. No proszę pana, w piecach można palić różnymi rzeczami. Podczas Marszu Niepodległości w Krakowie tam podobno padło hasło, żeby Żydów palić. No to być może, że to ci organizatorzy Marszu Niepodległości <laughs> uważają, że to by było dobre paliwo zastępcze na kryzys energetyczny. No ale to nie wiem, czy to prawda, bo to z Nowego Jorku ktoś tam zauważył, a to w Nowym Jorku to lubią dodawać dramatyzmu, także to <laughs> niewątpliwie ładunek dramatyzmu w tym był bardzo duży. Chodziło o to, żeby tych organizatorów Marszu Niepodległości w Krakowie powsadzać do kryminału pod pretekstem języka nienawiści. A czy tam, jak tam było, tak tam było, ja akurat nie wiem, bo nie uczestniczyłem w tych wszystkich marszach, dlatego że już wtedy po operacji nogi leżałem w gipsie, zresztą do dzisiejszego dnia leżę. I tym, tą uwagą i tym przypomnieniem kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.